Witajcie, z tej strony Blogi i witam was na kolejnym odcinku w Minecrafcie. Dzisiaj będzie troszeczkę nietypowy odcinek, bo pokażę wam, jakie rzeczy są na Badlionie. Czym się różni Badlion? O, może w tym stylu. Pierwsze co, to na pewno możesz sobie zrobić różne inne podświetlenie bloków. Taki jakby overlay. Nie na rudę, a na wszystkie bloki. Na drzwi, na wszystko. Po drugie, możesz sobie zmienić wygląd tego plusa. Po trzecie, to będzie dosyć krótki odcinek, to tylko mówię. Po trzecie, możesz sobie zrobić takie waypointsy, że pokazuje ci tutaj ile metrów jest od jakiegoś waypointsu, który sobie ustawisz. Wiem, jest na to mod, ale to jest wbudowane w Badliona, więc to jest naprawdę bardzo fajne. Po trzecie, można zrobić sobie taki obrót kamery, o. O. Tylko że ja tak średnio mogę zrobić, bo... A nie, nawet nie. Bo wcześniej to normalnie to się klika przycisk Windowsa i wtedy się robi ta kamera, tylko że wtedy, jak widzicie, się robi tak. Więc nie polecam. Ale jak klikniecie ten i W, to wtedy można. Po drugie, bardzo ważna sprawa. Macie instalator Badliona, to nigdy nie możecie go zamknąć, jeżeli będziecie uruchomionego mieć Badliona. Jak go zamkniecie, to zamkniecie również Minecrafta, więc to jest ważne, żebyście go nie zamykali. Teraz przejdziemy troszeczkę do ustawień bardziej. Na pewno są inne literki. Nie są aż tak kwadratowe, no chociaż jak się przybliży, to są kwadratowe. Jest jakiś BL3, BLC3, coś takiego na Badlionie, ale w launcherze i można tam zaznaczyć sobie albo Optifine, albo to BLC3, coś takiego. I nie wiemy, co to jest BLC3. Ja też nie wiem, będę musiał to sprawdzić. Ale Optifine'a normalnie macie i ten. Te liście nie są za sprawy Badliona, to normalnie w Minecrafcie. I teraz wam pokażę chyba najciekawsze. Tak jak w cheatach jest, klikacie prawy shift. Tutaj możecie mieć serwer adres, ale wam tego nie mogę pokazać. No bo po prostu no, wam nie mogę tego. Armor status to pokazuję wam o, w tym miejscu, o tu. Pokazuję wam punkty zbroi. Na przykład założę sobie na przykład tą zbroję. Teraz wam pokazuję, ile macie punktów zbroi tu. No czatu niestety nie da się clearować tak jak F3D. Więc to jest akurat na minus troszeczkę.
Jest na pewno tutaj, o, w tym miejscu. Możecie, tutaj trochę to zasłania, nie wiem, jak to przesunąć. Nieważne, w każdym razie tutaj możecie sobie zobaczyć, że kiedy klikam W albo ASD albo coś, możecie to sobie tu ustawić, to wtedy zmienia wam się tu kolor i pokazuje, jakie klawisze klikacie. To jest do Bedwarsów, najczęściej do Bedwarsów. Nie wiem, nie znam się. Teraz przejdziemy do ustawień. Czat jest strasznie inny tutaj. Na przykład napiszę siema, to tutaj jak napiszecie E, nie to, E, O, nie wiem, U, nie, U akurat jest normalnie, bo to jest N. To generalnie podświetlę wam na czarno, ale wam napiszę. Możecie sobie ustawić na przykład minimapę. Tutaj. Tutaj macie biom pokazany i kordy wasze. Możecie to sobie zmienić. To jest chyba coordinates. Tu nie to. Tu i nie to. O, enable GUI edit. I mogę sobie to przenieść w każdym możliwym miejscu, jaki tylko chcę. Więc to jest fajne. Fajne. Oczywiście jest coś takiego jak na przykład graphics tutaj. Gdzieś był FPS Boosted. O, FPS Boost. I wtedy wam po prostu powiększa FPS, przez co macie mniejszy level. Tutaj farma kaktusów jak się trzyma. Tak, nawet git. Tu farma borówek, na którą robiliśmy na odcinku, ale to nieważne. I teraz w końcu najlepsza rzecz według mnie na Badlionie, tylko muszę wam to pokazać, ale pierwsze muszę zabić tego zombie i się prześpię. Jest, super. Idziemy się szybko przespać. A i pamiętajcie, nie możecie mieć żadnego teksturpaka, jeżeli chcecie mieć takie ładne szkło. Ja nie mam akurat żadnego teksturpaka. Okej. Pójdźmy spać. Tutaj macie ten. I tutaj ustawienia. Są jakieś Badlion. A, no to ten. To właśnie to jest. Drugie macie sprays. Badlion na przykład. No i tu jak klikniecie na przykład, o, ja sobie dam plakat Badliona. I on jest tylko na 6 sekund, coś takiego. W każdym razie nie na długo. O, już znikł. A nie. Ale w każdym razie on znika. O, już znikł.
No, znikł. Więc w każdym razie i teraz po prostu coś, co na wszyscy czekali. To jest po prostu najlepsza i najśmieszniejsza rzecz na świecie. Fajne. Bardzo fajne według mnie. To by się przydało w normalnym Minecrafcie. Wiem, że są mody i tak dalej, ale po co mody? Macie tu wbudowanego. Ten plus, jeszcze raz przejdę na chwilę do tego tematu. Jeżeli będziecie mieć około poniżej 3 serc, ten plus stanie się czerwony. Albo poniżej pół, ten, gdzieś tutaj. Jeżeli nie będziecie mieć tych serc, 4 albo 5, to ten plus stanie się czerwony. Jakiegokolwiek dasz koloru, on się stanie czerwony. No chyba że dasz czerwony, to dalej będzie czerwony. Takie jakby wykrywacz, ile masz życia. Bardzo fajne według mnie. No i oczywiście możecie ustawić sobie takie, że leżą itemy. Tak, to jest super. Patrzcie, na przykład taką miniaturkę. Cały świat z diamentów. Chłopca tylko o YouTubie myśli, ale no, na przykład takie mapy, gdyby dało się tak w Minecrafcie i by to te itemy nie znikały. Taka mapa byłaby przecież przepiękna. Przepiękna. No, więc no, nie da się tu więcej nic pokazać. Tutaj macie ustawienia, mods, combo counter. Zaraz zobaczę, co to jest. Combo. Czy to jest takie, że im szybciej klikam, to ten? Nie. Nie, to nie o to chodzi. W każdym razie nie wiem, co to jest. Możecie posprawdzać. Tutaj macie Auto GG, to nie wiem, co sprawę chciałam zobaczyć. Block info, no to sprawia, że jak popatrzycie, to tutaj pokazuję wam, ile światła możecie dodać. O, trawa ma akurat 8 level. Break time 9 sekund. Najszybciej kopie się łopatą, no i znajduje się na tych kordach i jaki to blok, to jest najfajniejsze. Jaki to blok. Dobra, ale ja już to wyłączę, block info. To jest właśnie to clear glass, a to clear water to będę musiał zobaczyć. A to zobaczymy sobie na odcinku od razu. Powinno być fajnie.
Nie. To nic nie robi. Nie, to nic nie za bardzo robi. Gdybyśmy się zagłębili tak trochę niżej. Ciekawe, co by się stało. A teraz nam bez clear water. I co, będzie mniej widać? Nie, to dokładnie tak samo widać. Nie wiem w każdym razie, o co w tym chodzi. Może się skapniecie, jak się skapniecie, o co chodzi, to napiszcie w komentarzu. Przypnę wam serduszko. No to by było na tyle. Dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobało. No i pa pa!